Dotrzymując słowa danego w komentarzu pod jednym z naszych wideo, przygotowaliśmy taktykę dla Terro na mapie de_nuke. Jest to rush na bombsite górny w wykonaniu złotej piątki w meczu przeciwko N I P. Jak potocznie wiadomo, de_nuke zawsze był bardzo mocnym punktem Polaków, z uwagi na ich bardzo dobrą grę, szczególnie po trudniejszej stronie Terro. W C S G O znacznie trudniej jest zraszować górę niż to miało miejsce w jeden sześć. Zobaczmy zatem, jak poradziła sobie z tym zadaniem drużyna E S C. Tradycyjnie zacznijmy od widoku mapy. Jest to zwykły rush, w którym nikt nie idzie placem, a wszyscy atakują z drzwi i domku. Jedynym wyjątkiem jest Pasza, który pilnuje, by nikt nie skrócił z pochylni i w razie czego pomaga swoim kolegom. Sprawdźmy teraz, jakie zadania mają poszczególni zawodnicy. Cuban biegnie do lobby i ustawia się pod ścianą w taki sposób, by nie blokować przebiegających kolegów. Następnie wysadza drzwi granatem, po czym smokuje oraz fleszuje przybudówkę. Następnie wybiega na górny bombsite, dorzucając jeszcze flesza na wentyl C T. Gracz z drugim respem, w tym przypadku Neo, ustawia się w tym miejscu, po czym rzuca smoka, który wybucha przed domkiem oraz dwa flesze. Następnie atakuje bombsite, wybiegając z domku. Taz biegnie z flashem w ręku i ustawia się w odpowiedniej odległości od kolegów, których ma za plecami. Następnie fleszuje przebudówkę przez drzwi oraz dorzuca flesza w bombsite. Musi on uważać na kontrterrorysta przebiegającego na spawna i nie dać się zabić. Lord ustawia się między Tazem a Cubanem, po czym rzuca H E oraz flesza na przebudówkę i ubezpiecza Taza, który fleszuje z drzwi. Gdy Taz unieszkodliwia jednego z obrońców i wybiega na bombsite, Lord dorzuca mu w tempo flesza za wentyl, który oślepia kontrterrorysta biegnącego za bombsite'em, a następnie sam wybiega. Pasza nie rzuca żadnych granatów. Jego zadaniem jest pilnowanie, by żaden C T nie skrócił rampy. Ustawia się w radius A W P i mierzy pochylnie, w razie potrzeby szybko może pomóc swoim kolegom na górnym B S-ie. Ta taktyka może wyglądać na prostą, jednak nie jest wcale tak łatwa, jak wygląda. Aby była ona skuteczna, wszystkie granaty muszą być rzucone perfekcyjnie. Neo, który fleszuje bombsite przez domek, koniecznie musi rzucić dobrze smoka, ponieważ później w tego smoka wpadną jeszcze dwa flesze, których kontrterroryści nie będą widzieli i nie będą mogli się od nich odwrócić.
Bardzo ważne jest też, by zanim wybiegać z drzwi na bombsite, upewnić się, czy w okolicach spawna nie ma przeciwników. Należy także pamiętać, że kontrterroryści kryjący górny bombsite od przebudówki często próbują zaskoczyć terrorystów, wybiegając na bombsite przez smoki oraz lubią chować się w tym miejscu. Dlatego zawsze zostawiajcie jednego człowieka pilnującego pleców. Oto dwie dobre pozycje, z których możecie pokryć przebudówkę oraz wentyle. A na dzisiaj to jest wszystko. Dziękuję.